Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że pacjent hematoonkologiczny to taki pacjent, który przede wszystkim potrzebuje farmakoterapii, bo faktycznie w leczeniu chorób hematologicznych jest tak, że jedyną inicjatywę, jeśli chodzi o leczenie, jaką możemy zaproponować pacjentowi, to są właśnie leki. Jednakże, jeśli chodzi o zaopiekowanie kompleksowe pacjenta, to potrzeba jest jeszcze wiele zmian i wiele poprawek. Podczas prowadzonych przez nas warsztatów, podczas zajęć z pacjentami widzimy, że jest szereg innych niezaspokojonych potrzeb. I tu sprawa zaczyna się już na etapie POZ-u. Lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, jestem przekonana, powinni więcej zaangażować się w budowanie wiedzy, zwłaszcza u osób starszych, wiedzy na temat niepokojących objawów, jakie mogą sugerować poważną chorobę, na temat w ogóle edukacji o chorobach krwi. Dlatego, że wciąż jednak stwierdzamy, że pacjenci zbyt długo błąkają się od lekarza do lekarza, zanim tak naprawdę trafią na takiego lekarza, który postawi właściwą diagnozę. Ścieżka pacjenta hematologicznego, na przykład pacjenta z przewlekłą białaczką limfocytową, to jest ścieżka, która niejednokrotnie trwa wiele miesięcy, zanim trafi on do hematoonkologa i zanim trafi do prawidłowego leczenia. A tak być nie może. Oczekujemy, że te choroby będą diagnozowane dużo, dużo wcześniej, tak aby pacjenci nie musieli błąkać się od placówki do placówki, od lekarza do lekarza i tak naprawdę od obawy do obawy i od lęku do lęku. Trzeba diagnozować te choroby szybciej. Im szybciej je zdiagnozujemy, tym lepiej będzie można i skuteczniej takiego pacjenta leczyć. W tym całościowym, kompleksowym zaopiekowaniu pacjentów hematoonkologicznych niezmiernie istotne jest wsparcie psychologiczne, zarówno samego pacjenta, ale też jego bliskich, rodziny, po to, aby pacjenci mieli informacje i wiadomości na temat tego, jak radzić sobie emocjonalnie z taką chorobą, jest to choroba przewlekła, ale też jak istotna jest rola rehabilitacji i prawidłowego żywienia w trakcie takiego właśnie leczenia.